Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam, Karolina Michalczuk.
Jesteśmy w klubie sportowym Paco przy ulicy Zana 72. Jest ze mną trener Władysław Maciejewski. Panie trenerze, w środę w Grudziądzu rozpoczynają się 20. Mistrzostwa Polski Juniorów. Tam wystąpi dwóch naszych zawodników, Karol Judin i Mikołaj Lewczuk. Karolek bronić będzie tytułu Mistrza Polski. Karola Michalczuk powiedziała, że łatwiej jest zdobyć niż bronić.
No myślę, że tak, że będą wszyscy chcieli wygrać z Karolem. No Karol tak trenował, bo trenował, ale teraz się trochę wziął mocniej za pracę. Nie ma problemu z wagą i myślę, że spokojnie powinien obronić ten tytuł mistrza Polski.
W środę już początek mistrzostw. Dzisiaj jest sobota. Jak pan na te 4 dni przed rozpoczęciem imprezy ocenia formę swojego podopiecznego?
No forma jest niezła, zostało jeszcze 3 dni treningu, także myślę, że te szlif formy zrobimy i pojedzie w pełnej dyspozycji.
W środę Karol sparował z Damianem Tymoszem, a także Adrianem Kowalem. No to dosyć pożyteczne chyba były sparingi.
No myślę, że tak, że tam może nie najlepiej wypadł na tych sparingach, ale było pewnie jakieś takie założenie, żeby sobie boksował tak, jak boksował, ale to sparingi nie świadczą o tym jeszcze o formie zawodnika, która może być na Mistrzostwach Polski.
Dziękuję.